Człowiek, który tworzy kształty, panuje nad ogniem i patrzy na świat z góry.
Niekoniecznie musi być to bohater Marvela.
Wystarczy być dekarzem.
Cześć, jestem Kuba i jestem dekarzem.
Mam na imię Roman i jestem dekarzem.
Na imię mam Patryk, jestem dekarzem.
Kiedy pada deszcz, zakładasz kaptur albo używasz parasola.
Kiedy na dachu świeci słońce, szukasz cienia albo zakładasz czapkę.
Czyli zawsze potrzeba czegoś nad głową.
Tym właśnie zajmuje się dekarz. Wieńczy dzieło budowy, tworząc piękne nakrycie budynku.
Dekarz to taki trochę doktor od dachów. Często jest tak, że klienci dzwonią, zgłaszają jakąś usterkę, którą trzeba usunąć praktycznie natychmiast. Jedziemy z chłopakami, rozstawiamy drabinę rusztowania, dźwig, wchodzimy na dach, szukamy przyczyny usterki, usuwamy usterkę i wtedy klient jest zadowolony.
Praca współczesnego dekarza łamie stereotypy. To nie jest praca za pomocą tylko rąk i siły swojej fizycznej. Bardzo często wykorzystujemy nowe technologie jak egzoszkielety czy schodołazy, windy dekarskie czy żurawie. Jest tego cała masa, także wbrew pozorom nie jest to praca jak dwadzieścia lat temu.
Chcąc zostać dekarzem po szkole podstawowej, wybierasz trzyletnią szkołę branżową. Od niedawna istnieje możliwość kontynuacji kształcenia w technikum w zawodzie dekarz. Potem zdajesz maturę, wybierasz studia i świat stoi otworem.
Szkoła branżowa może być tylko początkiem rozwoju kariery zawodowej. Poprzez szkołę średnią i studia można osiągnąć rozwój intelektualny, a poprzez doświadczenie na dachu u bardzo dobrych fachowców, dekarzy, można osiągnąć rozwój wiedzy takiej praktycznej.
Kluczowe, żeby zostać dekarzem, to brak lęku wysokości. Na pewno umiejętności manualne, na pewno musisz potrafić współpracować w grupie, bo my pracujemy też w grupie. Zmysł estetyczny, wyobraźnia, dokładność, staranność.
Co oznacza, że wbrew pozorom praca dekarza nie jest prostą pracą, jest pracą, która rozwija i ciało, i umysł.
Zostając dekarzem, masz możliwość zatrudnienia w firmie dekarskiej, w firmie ogólnobudowlanej, w firmie deweloperskiej. Możesz zostać świetnym technikiem w firmie produktowej.
Możesz zostać też świetnym handlowcem w firmie obsługującej dachy w hurtowni. Także możliwości masz kilka. To nie tylko praca na dachu.
Można osiągnąć taki pułap umiejętności, który pozwoli na to, żeby zdobyć zawód w uznanej firmie produkcyjnej i na przykład osiągnąć stanowisko menadżera produktu, szkoleniowca, cokolwiek, co jest związane z tym, co potrafisz robić najlepiej.
Możesz brać udział w mistrzostwach świata młodych dekarzy, podnosząc swoje kwalifikacje. Ostatnie mistrzostwa świata odbyły się w Szwajcarii. Także świat stoi otworem, nie są puste słowa.
Każda droga jest możliwa.
Wybierając zawód dekarza, zapewniasz sobie pracę na przyszłość, ponieważ każdy budynek i tak będzie musiał posiadać dach. Dekarze podążają za nowinkami technologicznymi, lecz niestety dachu nie da się zrobić wirtualnie, nie da się go zrobić na smartfonie czy tablecie. Dlatego jest potrzebny człowiek, który wykona to w sposób tradycyjny, ułoży tą dachówkę, papę na dach.
Jestem dekarzem z dwudziestoletnim stażem i na pewno inspiruje mnie to, że nigdy nie osiągnąłem sufitu, że zawsze muszę się dokształcać, zawsze muszę podnosić kwalifikacje i to mnie kręci.
Jestem dekarzem.
Jestem dekarzem.
Jestem dekarzem. A ty jaką masz supermoc?